Cześć, tutaj Klaudyna Maciąg. Zapraszam Cię do słuchania podcastu Zacznijmy od słowa, podcastu, który stworzyłam dla twórców, dla freelancerów i dla wszystkich osób, które chciałyby się nauczyć lepiej pisać, tworzyć ciekawsze treści i skuteczniej działać w internecie. Zapraszam do słuchania. Cześć, witam Cię serdecznie w 15. odcinku podcastu Zacznijmy od słowa. Dzisiaj poruszymy bardzo ważny temat: freelancing kontra praca dla kogoś. Zastanowimy się, czy lepiej działać solo, czy może jednak z kimś. W życiu bywa tak, że niektóre decyzje muszą być podjęte za nas, bo się boimy, bo trzymamy się sentymentów, tak naprawdę nie wiemy, czego chcemy i trwamy w tym, co jest nam dobrze znane, zamiast mierzyć się ze zmianą. A potem, gdy ta zmiana jednak nadchodzi, okazuje się, że strach był właściwie zupełnie niepotrzebny, a my mówimy sobie wtedy, kurczę, już dawno trzeba było to zrobić. I ja dzisiaj jestem w takiej właśnie sytuacji. Ktoś podjął decyzję za mnie, która trochę mnie poturbowała, ale właściwie już po kilku tygodniach mogę stwierdzić, że stało się doskonale. Właśnie dlatego mogę Ci dzisiaj opowiedzieć, jak po powrocie do freelancingu oceniam kwestię pracy solo i pracy dla kogoś. Ale dobra, zacznijmy od początku. Jeśli trochę mnie już znasz, to doskonale wiesz, że ja całe dorosłe życie pracuję na własny rachunek. W 100% z domu, nie licząc tych takich krótkich wypadów do kawiarni, na wieś czy siedzenia z laptopem na stadionie piłkarskim. W ostatnich latach nie nazywałam siebie jednak freelancerką, ponieważ właśnie na długie, długie lata wiązałam się z dużymi zleceniodawcami. Bo najpierw przez 4,5 roku prowadziłam dział promocji wydawnictwa, a od pewnego momentu to właściwie całej grupy wydawniczej, ponieważ miałam przyjemność brać udział w uruchomieniu aż 3 marek córek i przez ponad rok odpowiadać także za ich działy promocji. A potem po rozstaniu z branżą wydawniczą przez 2,5 roku tworzyłam treści dla marki Pani Swojego Czasu, będąc ich copywriterką, a przez jakiś czas także content managerką, totalnie, totalnie na stałe. W żadnej z tych firm nie byłam zatrudniona na etat, ale były to na tyle znaczące współprace, że wszelkie inne zlecenia ja uznawałam bardziej za dodatki do mojej codziennej pracy niż jakikolwiek standard. I chociaż nie żałuję absolutnie ani jednej chwili z tych w sumie 7 intensywnych lat, ale dzisiaj stwierdzam śmiało, że nigdy więcej.
Oczywiście taki układ, w którym nawiązujesz stałą współpracę z jedną firmą, ma ogrom plusów i ja jestem tego zupełnie, zupełnie świadoma. Najważniejszy niech będzie fakt, że co miesiąc o stałej porze trafia do ciebie określona suma pieniędzy. I pamiętam, że gdy 5 lat temu postanowiłam przejść od ciągłych umów o dzieło czy umów zlecenie na własną działalność, to właśnie to było dla mnie najważniejszym argumentem, że mam stałą, nazwijmy to pensję, która daje mi poczucie bezpieczeństwa i która daje mi pewność, że poniżej pewnego progu ja nigdy nie zejdę. I mając takie stałe zlecenie, możesz dużo swobodniej podchodzić do wszelkich innych propozycji współpracy czy pracy i wybierać tylko te, które naprawdę chcesz realizować. W sytuacji, w której regularnie drżysz o swoje zarobki i tak naprawdę nigdy nie wiesz, co przyniesie dany miesiąc, dużo ostrożniej podchodzisz do odrzucania ofert, bo w końcu nie masz pewności, czy jakakolwiek następna w najbliższym czasie się pojawi. Plusem stałej współpracy z dużą marką jest także świadomość, że jesteś częścią jakiejś większej całości. No bo niby pracujesz z domu, okej, ale jednak z ludźmi. Masz z kim przegadywać pomysły, nie odpowiadasz całym swoim majątkiem za powodzenie czy niepowodzenie jakiegokolwiek projektu. I masz też ogromne, ogromne możliwości rozwoju, których pracując samodzielnie raczej nie będziesz w stanie sobie zapewnić. Dla przykładu dla mnie niezwykle cennymi lekcjami były projekty, które realizowałam w ostatnich latach. I było to na przykład uruchomienie 3 nowych marek wydawniczych i budowanie świadomości ich istnienia właściwie całkowicie od zera, albo uczestnictwo w imprezach branżowych, targach książki, eventach i bezpośredni kontakt z pisarzami, z czytelnikami, z klientami, z influencerami odpowiedzialnymi za promocję książek w sieci, z którymi ja też bardzo, bardzo dużo współpracowałam i od których bardzo dużo się też nauczyłam, albo w ostatnich latach udział w powstawaniu kolekcji papierniczych, książek, produktów, które trafiały do dziesiątek tysięcy osób, albo obserwowanie od środka, jak otwiera się lokale stacjonarne w największych miastach w Polsce. To są dla mnie takie doświadczenia, jakich ja nie zebrałabym, będąc sama ze sobą. I to jest coś cennego i to jest coś, czego nie da się zapomnieć i z czego można później czerpać latami. Dlatego bardzo doceniam ten aspekt właśnie pracy dla kogoś. No i zespołowość. To także jest coś, co było dla mnie zupełną nowością, a co moim zdaniem odmieniło moje freelancerskie życie całkowicie, bo o ile w wydawnictwie ja przez długi czas funkcjonowałam tylko Ja plus właściciel. O tyle później dołączyłam do zespołu liczącego 10 osób, a po 2,5 roku ponad 60. To, że to się źle skończyło, no to już jest inna historia. Ale ja w tym czasie, gdy to się rozrastało, nawiązałam takie relacje, które jestem o tym na 100% przekonana, zostaną ze mną na długie, długie lata, jeśli nie na całe życie. Są też aspekty, które dla mnie na przykład nie były tak istotne, ale przydadzą się tym, którzy nie lubią działać samodzielnie i mają problem na przykład z motywowaniem się do pracy. Bo świadomość, że musisz dowieść projekt konkretnego dnia, że musisz komuś dostarczyć materiał do pracy dziś do 10 rano, że ktoś cię będzie z czegoś musiał rozliczyć, to jest fantastyczny mobilizator do działania. Tak jak mówię, ja tego nie potrzebowałam, ja się potrafię zmotywować sama, chociaż bardzo lubiłam też dostawać pozytywny feedback dotyczący mojej pracy, ale jeżeli jesteś osobą, która ma problem z tym, żeby bez bata nad głową zacząć działać, no to właśnie praca dla kogoś na stałe może być dla ciebie prawdziwym ratunkiem. Oczywiście jednak taki układ, w którym no niby jesteś freelancerem, wykonujesz dużo zleceń dla innych i niby z nikim nie wiążesz się umową o pracę, ale jednak jesteś stałym współpracownikiem w jakimś sporym wymiarze godzin, no ma też swoje minusy. I pierwszym z nich, jak dla mnie, jest brak swobody, bo tak naprawdę w żadnym układzie nie masz pełni luzu, nawet gdy jesteś sam, ale no, gdy działasz samodzielnie, masz większą decyzyjność co do tego, nie wiem, ile dni wolnych sobie zrobisz, ile godzin będziesz pracować, kiedy włączysz, a kiedy wyłączysz telefon. I działając z kimś na stałe, musisz się liczyć z jego wymaganiami co do twojej dyspozycyjności, aktywności, obecności. I nawet gdy jest mówione tam o elastycznych godzinach pracy, to tak naprawdę na niewiele się to zdaje, jeżeli firma wymyśli sobie, że na przykład kilka razy w tygodniu musisz być obecna na spotkaniu lub obecny na spotkaniu. I kiedy ja przypomnę sobie dni, kiedy planowałam pracować 7 czy 8 godzin, a ponad połowę z tego czasu zajmowały mi, sorry, jałowe, niewiele wnoszące spotkania projektowe, to autentycznie, autentycznie przechodzą mnie teraz ciarki żenady, bo tego typu akcje są ewidentnym minusem bycia, no nie tak do końca na swoim.
Wadą takiego układu myślę, że jest także mniejsza swoboda w kwestii doboru innych zleceń. No bo jeżeli poświęcasz jednej marce, dajmy na to kilkadziesiąt godzin tygodniowo, to siłą rzeczy nie masz szans na przyjęcie wszystkich ciekawych ofert, jakie do ciebie spływają. No chyba że spływa jedna w miesiącu, ale zakładajmy, że spływa ich więcej. I wtedy, kiedy one się pojawiają, to u ciebie pojawiają się takie bolesne dylematy. Odpuścić? Nie odpuścić? A może po prostu będę pracować teraz 20 godzin na dobę, żeby ze wszystkim się wyrobić? Ja pracować kocham, naprawdę, ale zajeżdżać to ja się nigdy nie chciałam, dlatego wiele z naprawdę dobrych propozycji musiałam po prostu odrzucić, jeśli rzeczywiście nie chciałam pracować te 20 godzin na dobę. Mogłam je też przekazać innym, co akurat uważam za korzyść tej sytuacji, bo taki odrzucony klient nie miał poczucia pełnego olania. Natomiast znajome copywriterki mogły cieszyć się z nowych zleceń i różne opinie są o tym środowisku. Ja też różnie mogę się wypowiedzieć, na przykład o grupach dla copywriterów, ale mam w tej branży takich znajomych, których swobodnie polecam innym i zupełnie nie traktuję ich wtedy jak swoją konkurencję. Więc da się tutaj dobrze żyć z innymi. To jest ciekawe, bo nawet jeżeli nie jesteś częścią zespołu, działasz solo, to możesz mieć taką komitywę z innymi znajomymi z branży. No i to też jest jakąś wartością. Natomiast jeśli mówimy o pracy dla kogoś, to myślę, że problemem jest tutaj także, może nieobecny wszędzie, ale ja tego doświadczyłam, obowiązek dostosowania się do pewnych reguł. Reguł, którymi nie przejmujesz się, będąc w 100% na swoim. Na przykład nie oceniasz źle książek, które wydaje wydawnictwo, dla którego pracujesz. Albo nie używasz produktów konkurencyjnej marki. Ja przez ostatnie 2,5 roku w sklepach papierniczych, autentycznie mąż potwierdzi, zamykałam oczy i szłam przed siebie, mówiąc: stara, i tak ci nie wolno. Co swoją drogą miało też swoje plusy, bo uważam, że zaoszczędziłam bardzo dużo pieniędzy, które zawsze wydawałam w papierniczych. Ale teraz, po 2,5 roku, jestem tak bardzo tego spragniona, że stoję w cholernym TK Maxie przez dobre pół godziny i ekscytuję się mnogością wyboru. To jest coś, czego mi ogromnie, ogromnie brakowało i ja sobie naprawdę zupełnie nie zdawałam z tego sprawy. Zupełnie nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak bardzo blokowały mnie te dziwne, nie dziwne, no ale te reguły, które funkcjonowały w miejscu, dla którego pracowałam.
Inna rzecz, jeżeli taka firma mocno eksponuje swoich pracowników, na przykład w mediach społecznościowych, to oni robią się rozpoznawalni i automatycznie są w jakiś sposób z marką wiązani, są z nią utożsamiani i mnie osobiście bardzo mocno to dotknęło, gdy przez lata mogłam swobodnie wypowiadać się chociażby na temat cudzych produktów, a nagle z dnia na dzień to, co wcześniej było normalnym wyrażeniem zdania z perspektywy klientki, nagle odbierane było przez ludzi z zewnątrz jako celowe krytykowanie konkurencji, działanie na szkodę konkurencji, czy dołowanie innych dlatego, że pracujesz w firmie X. I mając swoją markę i działając wyłącznie pod własnym szyldem, martwisz się wyłącznie o siebie. Nikt nie będzie każdej twojej wypowiedzi odbierał jak oficjalnego zdania kilkudziesięcioosobowej firmy. Dla mnie to była jakaś totalna abstrakcja i coś jak w przypadku ludzi, którzy widzą na ulicy aktorkę i atakują ją za to, że jej serialowa bohaterka 3 odcinki temu zdradziła męża z jego bratem i ona teraz dostaje za to ochrzan na ulicy. Albo gdy pan Stockinger idzie ulicą i ludzie go wołają, że z doktorem Lubiczem i panie, bo tu ktoś umiera na zawał, zrób mu pan coś. I to jest dla mnie właśnie taki sam poziom abstrakcji. Ja na przykład wypowiadam się publicznie na temat korzyści, jakie dała mi, nie wiem, dieta wegetariańska, a ktoś mnie pyta, czy to jest oficjalne stanowisko marki PSC. <laughs> Jak ja mam tutaj traktować ludzi poważnie? No szanujmy się, proszę, proszę was. Teraz po wszystkim, po tych w sumie już 7 latach, przez które byłam bardziej półfreelancerką, chociaż nie wiem, czy funkcjonuje takie określenie, ale załóżmy, że tak, niż freelancerką w 100%, taką pełnoetatową, chociaż to pewnie brzmi jak pleonazm, nieważne. Ważne jest to, że mam poczucie, że nigdy więcej. Ja nie chcę już być częścią cudzej firmy, nie chcę musieć spędzać całych dni na narzuconych spotkaniach, nie chcę dostosowywać swojego urlopu do innych, nie chcę zakazów na pisanie długopisem z taniego papierniczego. Przez ostatnie lata mój zeszyt z pomysłami na własne projekty, produkty, na własne działania puchł, pękał w szwach, ale ja nigdy nie miałam czasu, nie miałam energii, nie miałam mocy, by zacząć je realizować, bo całkowicie poświęcałam siebie dla innych i ja naprawdę nie chcę tego więcej. I właśnie dlatego dzisiaj cieszę się, że ktoś podjął tę decyzję za mnie, że objęły mnie te cholerne masowe zwolnienia, bo chociaż od 2 miesięcy czułam się autentycznie tragicznie, pracując w gównianej atmosferze po pierwszej fali zwolnień, to ja wciąż nie umiałam powiedzieć sobie dość. Nie umiałam odpuścić, nie umiałam przyznać, że to wszystko nie jest tego warte i że może lepiej się zawinąć, a nie próbować ratować tonący statek, gdy tak naprawdę ten statek nie chce być ratowany, a nawet jeśli chce, no to jak się okazuje jednak nie z tobą albo nie może być z tobą i kurczę, żałuję tylko tych ostatnich 2 miesięcy, bo kosztowały mnie bardzo dużo zdrowia, a można było tę decyzję podjąć wcześniej, ale została podjęta za mnie i bardzo doceniam plusy tej sytuacji, mimo że początkowo byłam naprawdę przerażona. A teraz wracam do bycia freelancerką na 100% i w tym punkcie mam nadzieję zatrzymać się na trochę dłużej. Co prawda mówię, że nigdy więcej, ale gdzieś tam w głębi serca czuję, że są dwie marki, jedna w Polsce i jedna gdzieś tam w innym zakątku Europy, dla których byłabym skłonna złamać to słowo. Ale póki co freelancing na 100% i ja poczyniłam już pierwsze kroki, które pozwoliły mi włożyć freelancerskie wrotki i zacząć działać. Ale myślę, że to już jest opowieść na inny czas i że niedługo właśnie o tym Ci opowiem. Jak się wraca do freelancingu na 100%, żeby być w pełni otwartą na ramiona rynku i wykorzystać to jak najlepiej, jak najlepiej się pokazać, no i znów zacząć działać. Mam nadzieję, że ten temat także Cię zainteresuje i że to, o czym opowiedziałam dzisiaj, także było dla Ciebie interesujące. Jeżeli tak było, możesz ocenić podcast na Spotify, możesz ocenić go w iTunes, czyli Apple Podcasts. Możesz także dać mi znać na Instagramie Klaudyna Maciąg, co sądzisz i słyszymy się następnym razem. Dzięki i cześć!